Cześć.
Cześć.
Przed nami kolejny odcinek opowieści o bursztynie.
Jak?
W miejscu, w którym bursztyn powstawał.
Jak wskazuje scenografia. Tak. Za nami.
Za nami.
Zacznijmy od inkluzji i odcisków w bursztynie. Piękne są te roślinne, lecz wśród inkluzji jest ich zdecydowana mniejszość, najwięcej jest owadów. Lecz pomimo maluteńkiej ilości inkluzji roślinnych udało się na ich podstawie wyodrębnić ponad dwieście gatunków roślin z bursztynowego lasu. Były to rośliny górskie, nizinne i bagienne, a więc zmienne ukształtowanie terenu, co dało pogranicze strefy subtropikalnej i umiarkowanej ciepłej. W bursztynie zachowały się pozostałości i palm oraz również roślin iglastych i, i także dębów na przykład oraz kasztanowców, jak również drzewa oliwne i krzewy herbaciane. Spójrzcie przez chwilę na te cuda. Do inkluzji roślinnych należą też pyłki, które trudno dostrzec, ale również wiórki świeżego drewna, które sugerują, że mogły być spiłowane drobnymi siekaczami gryzoni. Wspaniały okaz, szyszka w bursztynie pochodzącym z Ukrainy. A tutaj nie inkluzja, lecz przepiękny odcisk. No i fragment liścia palmy. Niektóre naturalne otwory w bursztynie są zwane nadziakami, ponieważ pozostały po drobnych gałązkach, które się nie zachowały. Zdecydowana większość inkluzji zwierzęcych w bursztynie to owady. Zachowały się one najczęściej w tak zwanych soplach, które są po prostu zestalonymi kawałkami spływającej po pniu żywicy. W bursztynie można czasami znaleźć też odciski łapek różnych zwierzątek oraz czasem nieco sierści. Zdarza się, że jakiś ptak zostawił w bursztynie trochę piór. Stosunkowo często bursztyny zawierają po prostu trochę próchnicy lub jakiejś nieokreślonej do końca ściółki.
Aha, o. To, co było przedmiotem właśnie mojego zdziwienia, jak duże potrafiły być artefakty uwięzione w bursztynie. Zawsze byłem przyzwyczajony do myślenia, że to są takie maciupeństwa, jeżeli chodzi o zwierzaki, o owady, prawda? A tutaj przecież w muzeum była nawet jaszczura.
Ale ta jaszczurka była maluteńka. Większy już był ten ptasznik.
No dobrze, no. A no też prawda, ptasznik był jeszcze większy. A ten owad nieznanego autoramentu z wielkimi skrzydłami, ten, ten długoskrzydły, no przecież to było no, jak konik polny.
No skrzydłami, no był spory. Taki, czekaj. Ze złożonymi skrzydłami był, no, w długości, a te, też był tyle ze złożonymi skrzydłami, ze trzy centymetry.
Ja mówię o długości. No tak, tak, tak. No.
W sumie byłby z sześć, jakby rozłożył.
No.
No to wspomniana już jaszczurka. Ma ona prawie cztery centymetry długości i żyła ponad czterdzieści milionów lat temu. Widać ją bardzo dobrze, ponieważ ten okaz bursztynu jest no, całkiem przezroczysty. Jaszczurka zachowała się prawie w całości, brakuje jej jedynie części głowy i fragmentu grzbietu oraz końcówki ogona. Jaszczurkę nazwano jaszczurką Gierłowskiej od nazwiska znalazczyni i jest to drugi odkryty do tej pory okaz jaszczurki w bursztynie bałtyckim. Ten kawałek bursztynu z jaszczurką został znaleziony na plaży w gdańskiej dzielnicy Stogi w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. I taka inkluzja jest jedną z rzadziej spotykanych inkluzji zwierzęcych. Istnieje zaledwie kilkanaście takich na świecie. Okaz jest jaszczurką zmumifikowaną. Podkreślam to, ponieważ bardzo często w bursz-, inkluzje w bursztynie są pozostałymi po dawnym, dawnej roślinie albo da-, dawnym stworzeniu pustkami. Ale tutaj, tutaj nie. Biolodzy, przyglądając się tejże jaszczurce, stwierdzili, że kształt tego, co zostało, wskazuje na to, że głowa pierwotnie była zakończona szpiczastym pyskiem. Świetnie widać łuski oraz łapki zakończone pazurkami. Na końcówkach łapek jest mleczno-biała otoczka ze spienionego bursztynu. Jest to coś bardzo charakterystycznego dla bursztynu bałtyckiego. W tym kawałku bursztynu obok jaszczurki znajdował się również włoski dębu, czyli być może owa jaszczurka biegała po prostu po dębie. Pająk ptasznik w bursztynie sprzed czterdziestu milionów lat. Inkluzja ma około ponad cztery centymetry wielkości, nawet jest większa niż jaszczurka. No, tyle w takiej zbitej, schłamionej pozycji, jakby rozwinął łapę, to nie wiem, miałby chyba z dziesięć centymetrów. Dobrze, że teraz tutaj już takie nie żyją. Jest to największa inkluzja w bursztynie pająka ptasznika, największa na świecie. No, jest ona wylinką, ale idealną, świeżą i widać wszystkie cechy i szczegóły owego pająka. Gekon, czyli malutki gadzik. Ten w bursztynie, w Muzeum Bursztynu w Gdańsku ma ponad dwa centymetry długości i jest dorosły, a dodatkowo zachował się kompletny. Jest to inkluzja niezwykle rzadka. Znane są tylko dwa okazy gekonu w bursztynie bałtyckim. Ten, na który właśnie patrzycie, jest nowym, do tej pory nieznanym gatunkiem. To znaczy starym, <laughs> nieznanym do tej pory gatunkiem.
Gekon, czyli stworzonko z przystawkami na łapkach, który może sobie po płaskiej powierzchni biegać w górę, w dół, gdzie tam lubi. Jego nie widać tak idealnie jak ptasznika i jaszczurki, ale badacze przyjrzeli się mu wystarczająco dobrze, aby go oznaczyć jako nowy gatunek. Naszą uwagę zwrócił też mały skorpionik z rejonu Morza Bałtyckiego oraz całkiem dobrze zachowana skolopendra. I ten świetnie zachowany pajęczak. Skorpion i skolopendra są no, już niewielkie, ale i tak, bo mają poniżej dwóch centymetrów długości, ale i tak wszystko to są giganty, biorąc pod uwagę, że najczęstszymi inkluzjami w bursztynie są owady wielkości tak około jeden do dwa milimetry, może trzy. Kolejna ciekawa rzecz to,
Ogrom właśnie tych brył żywicy. No naprawdę, te drzewa musiały solidnie żywicować.
No i nasz wspaniały rekord Guinnessa.
Tak.
sześćdziesiąt osiem kilogramów.
Bursztyn z Sumatry.
Ka- kawałek, kawałek bursztynu. A, właśnie. I tu jest cała sprawa. Czy to jest aby na pewno bursztyn?
No.
No bo gdzieś się spotkałem przy, w materiałach przed wyjazdem, że bursztynem nazywamy tylko żywice, skamieniałe żywice mm, starsze niż dwa i sześć miliona lat, czyli starsze niż czwartorzędu, ale z rejonu Morza Bałtyckiego.
No. Ale
Jedynie one są bursztynem.
różnie to, ortodoksi tak używają, a inni używają to, to wszelkie żywice skamieniałe pochodzące z dawniej niż dwa i sześć dziesiątych miliona, niż czwartorzęd.
Niż, niż czwartorzęd. Prawda? Okej.
No a ten sumatrzański sześćdziesiąt osiem kilogramów wpisany... Gdzie on był wpisany?
No, na Księgę Rekordów Guinnessa, no gdzie miał być wpisany, no.
No to czemu nie mówisz, bo mi jakoś umknęło.
<laughs> Okej.
Zastanawiałam się, czy Światowe Dziedzictwo UNESCO, czy Księgę Rekordów Guinnessa.
Nie tam światowe <laughs> dziedzictwo UNESCO. Guinness. Przy piwie.
No, znalazł to ją, ten bursztyn został znaleziony przez prywatną osobę. Znaczy nie wiem, czy znaleziony, nie, nie znaleziony, był, był, był włas, tak, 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 właściciel był prywatny.
Znaczy inaczej, nie, czekaj. Odkupiony od prywatnej osoby yy, Polak, yy, ale czy on go znalazł, czy on go pozyskał, czy on go kupił, yy, czy po prostu zdobył sobie znanym sposobem.
Nie wiem, czego kupił, tak, nie wiadomo, no. No ale ogromny. No, ogromny, ogromny bursztyn. Jak to w ogóle, że przecież no, tyle żywicy, no teraz mam wrażenie, że jakby to wypłynęło tyle ze współczesnego drzewa, to drzewo by padło.
jak już jesteśmy przy bursztynach innych niż bałtyckie, to spójrzcie na coś starszego, bo z ostatniego okresu ery mezozoicznej, czyli z kredy. Na bursztyn kredowy właśnie z Włoch, a także z Myanmar, czyli dawnej Birmy.
A to cudo o pięknym kolorze i naprawdę spore, jak bochen chleba z dawniejszych czasów, to kalafonia, wyłowiona z Morza Północnego u wybrzeży Danii. Powstała ona siedem tysięcy do dwóch i pół tysiąca lat temu. W zależności od rodzaju bursztynu ludzie wyróżniają od najdawniejszych czasów najrozmaitsze odmiany. De facto te odmiany spowodowane są ilością pęcherzyków powietrza w bursztynie albo inkluzjami, ponieważ bursztyn jest skałą, która jest leciuteńka, znaczy skałą. Jest, no powiedzmy, nazwijmy to minerałem, który jest leciuteńki, ponieważ każdy bursztyn zawiera mnóstwo pęcherzyków powietrza. I tak odmiany, które zawierają do dwudziestu pięciu procent pęcherzyków, są to odmiany przezroczyste, znaczy półprzezroczyste. Odmiany, które zawierają około pięćdziesiąt procent pęcherzyków powietrza, zaczynają być białe i nieprzezroczyste, chociaż część odmian białych jest spowodowana mikrospękaniami. Również na odmiany bursztynu są, wy, są wyróżniane na podstawie inkluzji, mikroinkluzji. I tak bursztyn zielonkawy jest spowodowany najprawdopodobniej zawartym w nim chlorofilem. Są też bursztyny ziemne, tak zwane, i one są wypełnione próchnicą. Zostały nam jeszcze zagadnienia związane z używaniem bursztynu przez człowieka, ale jest to temat zbyt obszerny, aby go jeszcze dodać do tego odcinka. Będzie w ostatniej, trzeciej części naszego bursztynowego tryptyku. Teraz, dopełniając opowieść o naturalnych procesach związanych z bursztynem, zwróćcie uwagę, że można wyróżnić bursztyn w odmianach pierwotnych i wtórnych. Odmiany pierwotne to po prostu skamieniała, skamieniała, no zestalona żywica drzew, głównie iglastych, żyjących około czterdziestu milionów lat temu. Bursztyn wtórny natomiast, odmiany wtórne, powstały pod wpływem wietrzenia bursztynu. I nie mówię tu tylko o mikrospękaniach, które mogą nadać bursztynowi taki dosyć efektowny, mozaikowy wygląd, ale również o zmianie barwy. Bursztyn pierwotny jest raczej żółty i wietrzejąc zmienia on barwę na coraz bardziej pomarańczową, aż do czerwonej. I nie jest to proces tylko z dawnych tysiącleci. Można go również zauważyć na wystawach. Bursztyny przez długi czas eksponowane, ze star- pochodzące ze starych kolekcji, pod wpływem światła i czasu stopniowo zmieniają zabarwienie na coraz bardziej pomarańczową, aż do czerwonej. Wśród znanych kolekcji z dziewiętnastego wieku obecnie często nie znajduje się już bursztynu żółtego, tylko pomarańczowy właśnie i czerwony, choć taki był w przeważającej ilości bursztyn gromadzony w połowie dziewiętnastego wieku.
Oczywiście bursztyny polerowane, a więc w wyrobach, są w dużej mierze zabezpieczone przed tym procesem.
Czekaj, czekaj.
I co? To byłoby
To byłoby na tyle.
naszej opowieści tym razem w tej pięknej lokalizacji.
W naszym ciepłym kwietniu.
Tak, <laughs> wiosennym.
A więc do następnego razu. Cześć.
Bywajcie, cześć.